Siemaneczko widzowie, dzisiejszy odcinek będzie z ClearMC P V P. Oczywiście, jeśli podoba się to, jeśli spodobał wam się ten odcinek, pamiętajcie zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Dobra, to w sumie zaczynajmy. Dobra, już oczywiście lecimy. Biorę sobie rzeczy. Rzucam, no. Czyli pierwsza, pierwsza walka będzie z moim głosem, druga już będzie bez głosu. Dominacja! Nie żryj tych jabłek, jak jakiś nienormalny gościu. Wystarczy perełką się wycykać. A nie będę żarł tyle tych jabłek. No serio nie ogarniam, co jest z nim jest. Poddał się już gościu na to. X D. Dobra, lecimy do kolejnej walki.